Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. W dzisiejszym materiale chciałem wam przedstawić grę o nazwie Tekken 2. Jest to gra, słuchajcie, którą zagrywałem się jako dziecko, kiedy miałem pierwsze PlayStation. Tą grę poznałem poprzez taki magazyn PlayStation, który był tutaj kiedyś u nas promowany w Polsce. Do tego magazynu PlayStation Magazine, bo tak się nazywał, dodawano płytki z demami i na jednym z tych płytek było demo Tekkena dwójki. Słuchajcie, moim zdaniem jest to jedna z najlepszych bijatyk. Oczywiście nie jest ona tak dobra jak Tekken 3, ale dwójka też jest niczego sobie. I pamiętam, kiedy grałem, ogrywałem to demko, były dostępne dwie postacie. Był to Lei Wulong oraz Jun. I pamiętam, grałem tutaj sporo to demko, bardzo to sobie je chwaliłem, bardzo też, powiem wam, bardzo lubię intro z tej gry. Moim zdaniem jest to jedno z najlepszych intr, jakie w ogóle powstało tutaj na pierwsze PlayStation. I moi drodzy, jeśli materiał wam się spodoba, proszę was o lajka, komentarz, subskrypcję. Bardzo mnie to buduje, bardzo mnie to motywuje do tego, aby tworzyć dla was kolejne ciekawe materiały. Tutaj przypomnijmy sobie, jak ta gra wyglądała. Wróćmy tutaj myślami tutaj do tych czasów. I moi drodzy, żeby już nie przedłużać, startujemy.
Nothing can give you that sense of harmony. Like the black winter night sky covered with stars and a bluish white moon that shines and brings light to the snowy landscape under it.
Nie wiem jak wam, moi drodzy, ale mnie to intro bardzo się tutaj podoba. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia. I teraz tutaj może przejdźmy do tych postaci, którymi ogrywałem tutaj najczęściej, a jest to Lei oraz Jun. Może zacznijmy od postaci, którą częściej grałem, czyli Leiem. Tutaj mamy takie postacie jak Jun, Yoshimitsu, Nina, Love, Heihachi, Paul, Jack 2, King, Michelle oraz Lei.
Round one. Fight!
Także moi drodzy, bardzo dawno w to nie grałem. Ale jeszcze pamiętam niektóre ciosy.
You win. Round two. Fight!
No i moi drodzy, tak tutaj prezentuje się Lei, ta postać, którą często tutaj się zagrywałem. I teraz może, moi drodzy, i teraz może sprawdźmy tą drugą postać, którą też często grałem, bo były tylko wtedy dwie postacie odblokowane. Tak jak wspomniałem, Lei i Jun. Zobaczmy teraz, jak będzie mi się grało tą postacią tutaj kobiecą w Tekkenie.
Round one. Fight!
Powiem wam, tutaj jest gorzej, ale jeszcze daję radę. <laughs>
You win. Round two. Fight!
KO. You win. Round one. Fight!
No i tak to się prezentuje ta gra. To było właśnie to demko, które było dodawane do PlayStation Magazine. Tymi postaciami właśnie tutaj grałem, Lejem oraz Jun. Moi drodzy, dajcie też znać w komentarzach, czy wy mieliście okazję grać w Tekkena 2. Czy podobnie, tak jak i ja, też zagrywaliście się w demko. Czy może mieliście pełną wersję? Dajcie tutaj znać w komentarzach. A ja już się będę tutaj z wami żegnał. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!